Wow, ile żelkowych oczu! Wy macie ich tak dużo, a ja mam tylko jedno. To wcale nie jest śmieszne. A masz! Może jest tylko jedno, ale i tak jest na pewno pyszne. Mila chyba jest smutna. Może mój żart poprawi jej humor. Mam nadzieję, że nie uzna tego za zbyt okrutne. Uważam, że to bardzo zabawne. Mila, zobacz, co zrobiłem! Tak bardzo boli! Oko, nie mam go! Co? To straszne! Zabierz to ode mnie! Co wy robicie? <coughs> Chcecie, żebym się udusiła? Mila, przez ciebie Julie cierpi! Nie może oddychać! Ale pyszności! A skąd tu się wzięło oko? Obrzydliwe! Po tym głupim dowcipie zjedzenie pysznego żelkowego oka jest dokładnie tym, czego mi trzeba.
Okay.
Zgadzam się, ja też chcę pochłonąć moje smakołyki. Patrzcie, jakie mam wielkie oczy! Alex, na co czekasz? Bo zaraz sama zjem twoje przysmaki. Jeszcze czego? Sam sobie z nimi poradzę. A może ze mną się podzielisz? Ze mną też. Jesteśmy przyjaciółmi, Alex. Dziewczyny, nawet nie próbujcie, i tak żadnej z was nic nie dam. Co się dzieje? Za dobrze widzę. A, to kara za chciwość. Dlaczego wszyscy mają takie duże porcje, a ja mam tylko jeden batonik Twix? Mam nadzieję, że będzie dobry. Ej, nie jestem koszem na śmieci. Nie marudź. Zachowujesz się jak dziecko. Mam pomysł, jak podzielić batonika na kilka smacznych kawałków. Pomoże mi w tym piła. Mam nadzieję, że Alex nie będzie znowu płakać. A masz, Twixie! Nie zrób nam krzywdy tą piłą! Tu nie chodzi o was, ta piła jest do czekoladowego batonika. Gotowe.
Jakie to pyszne. To najsmaczniejszy Twix, jakiego kiedykolwiek jadłam. No to teraz moja kolej na jedzenie słodyczy. Ale najpierw muszę pozbyć się opakowań. Znam magiczny sposób, jak to zrobić. A teraz mogę zacząć jeść. Jakie dobre, nawet bardzo. Ale czegoś tu brakuje. Wiecie, z czym doskonale komponuje się czekolada? Z mlekiem. Auć! Dlaczego wszystko leci mi prosto w twarz? Nie macie pojęcia, jakie to jest pyszne połączenie. Czekoladowe mleko, Twix, jestem w czekoladowym raju. Nie chcę, żeby te pyszności się skończyły. Na co tak patrzycie? Alex, ty też możesz zacząć jeść. Właśnie wpadł mi do głowy świetny pomysł. Batoniki są pyszne, ale nudne. O wiele fajniej jest zbudować z nich ogromną wieżę. I Nutella będzie świetnym materiałem wiążącym. O wow, Alex, nie wiedziałyśmy, że znasz się na budownictwie. Oczywiście, że się znam. Mogę zrobić nawet więcej. Mam nadzieję, że ta wieża pobije jakiś rekord. Chcę, żeby wszyscy o niej usłyszeli. Wygląda bardzo apetycznie. Lepiej ją zjedzmy. Co wy robicie? Dlaczego wieża się trzęsie? Zniszczycie ją! Aaaa! Alex, bardzo nam przykro. Po prostu te batoniki są takie pyszne. Nic się nie stało, kask mnie uratował. Szkoda, że nie ma już wieży. Wow, tu jest cała góra chipsów. I wszystkie są moje. Wy macie mnóstwo chipsów, a ja mam jeden i w dodatku bardzo mały. Ledwo go widać. Mogę go zobaczyć tylko przy użyciu szkła powiększającego. Wygląda bardzo apetycznie. Myślę, że jest bardzo smaczny. Będę musiała to sprawdzić empirycznie. Pyszny i bardzo, bardzo mały. Alex, twoja kolej. No wreszcie, bo już zgłodniałem. To zamyka w ten sposób chipsy. Za nic nie można ich otworzyć. Będę potrzebował dodatkowej pomocy.
No w końcu. Teraz pokażę wam, jak mistrzowie jedzą chipsy. Hop, gotowe. Pyszności. <laughs> Tak, chipsy mogą dosłownie zawrócić w głowie. W końcu nadeszła moje kolejne jedzenie. Ej, ostrożniej! Przykro mi, ale nic nie mogę zrobić. Te chipsy są tak dobre. Może wystarczy i tak już wystarczająco boli mnie głowa. A mnie uratuje kask. Prawie nie czuję uderzeń. Ale wiem, jak możemy dać jej nauczkę. Musimy tylko zepsuć ten mur z chipsów za pomocą samochodu. Pyszne, ale to jest naprawdę ciężkie. Tylko nie brokuły. A ja dostałam jakieś dziwne ziarenko. Smakuje niezbyt dobrze.
Hmm.
Ale chyba wiem, co z nim zrobić. Jeśli zasadzę nasionko i będę o nie dbała, to z pewnością rośnie z tego coś pysznego. Ty sadzisz, a my cierpimy. Przestańcie narzekać. Prawie skończyłam. Jak długo trzeba czekać, żeby to urosło? Co tak siedzicie? Macie czas, żeby zająć się brokułami. Na sam ich widok robi mi się niedobrze. Fu, smakuje obrzydliwie. I śmierdzi. Muszę to czymś popić. Czekaj. Akurat muszę czymś podlać nasionko. Patrzcie, coś się dzieje. Trzęsie się. Mam nadzieję, że to bezpieczne. <laughs> Julie wyhodowała własne brokuły. I to całkiem spory okaz. Teraz musisz je zjeść. Kurczę, sama strzeliłam sobie w stopę. Jak dobre? Nie, okropne.
Ew, gross!
I przestańcie się ze mnie śmiać. Mila, teraz twoja kolej. Nie chcę jeść całej góry brokułów. Może uda mi się ich pozbyć. Ej, patrzcie, tam coś leci. Gdzie? Jacy jesteście naiwni. Teraz pozbędę się wszystkich brokułów.
Hmm.
Stop! Myślisz, że nas przechytrzyłaś? Złapię wszystkie twoje brokuły specjalnie dla ciebie. Wszystko zjadłam.
Proszę, oto twoja porcja. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Przyjaciele się nie oszukują. A więc smacznego! Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Mmm, pyszności. Jak tu dużo sera! Uwielbiam ser.
Nom, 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 nom.
Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz! Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Come on!
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak w buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać, i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz. Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra!
Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę miał... Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe! Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków, w środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje, uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry! To dla was. Jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra. Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi. Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pospieszmy się i podnieśmy klosze. Wita, zaczynasz. O nie, co za fatalny początek. Powiedziałbym, że ostry.
Uh-oh.
Czy naprawdę muszę jeść kaktusa? To takie straszne. Na pewno się ukłuję. Dobra, będę mieć nadzieję, że będzie okej. Aj, jak to boli! Może wystarczy? Nie, jedz szybciej! Chyba mam pomysł.
Bingo!
Po co mam się ranić, skoro można po prostu pozbyć się igieł? Akurat mam tu odpowiednie szczypce. Tadam! Teraz nie będę musiała cierpieć przy każdym gryzie. Mam nadzieję, że kaktus jest przynajmniej smaczny.
I jak? Zjadłaś go tak szybko, że chyba musi być dobry.
Uh-oh.
Nic podobnego, jest obrzydliwy. Czujemy to. Teraz moja kolej. Stop! Panie przodem. Zwłaszcza, że dostałam w prezencie takie pyszne lody. Muszę je szybko zjeść. Wita, czemu zabrałaś moje lody? Oddaj je. Nie ma mowy. Widzisz? To okrągłe kulki, co oznacza, że są moje. Wiem, jak to naprawić. Po ciepłej obróbce kulki zamienią się w płyn. A ze względu na trójkątny kształt rożka, całość będzie moja. Gotowe. To jest takie dobre.
Awesome!
Bardzo bym żałowała, gdybym oddała te lody. To jest zbyt dobre. Alex, teraz ty możesz podnieść pokrywkę. Wow, to jest piękne! Jaka apetyczna kanapka! Nie mogę się doczekać, aż ją zjem. Jak miło wiedzieć, że nie muszę się nią z nikim dzielić. Wszystkie te pyszności są moje. Twoje? Ja też mam w planie zjeść tę kanapkę. Też zgłodniałam. E, Alex, Wita cię woła. A teraz przy pomocy noża zamienię kwadratową kanapkę w dwa trójkąty. Przepraszam, Alex, ale musiałam to zrobić. Zrozum, ja też jestem bardzo głodna. Czyżby? To zobaczymy, czy polubisz swoją kanapkę z trójkątną papryczką. Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pyszności. Szkoda, Alex, że to nie ty jesz tą kanapkę. Ach, nie, to wcale nie jest szkoda.
Awesome!
Ojej! Tu na pewno coś jest nie tak. Skąd się wzięła papryczka w kanapce? Pomocy! Mam coś, co pomoże ci ugasić ten ogień. Napij się. Szybko daj mi to. O nie! Co ja właśnie wypiłam? Aaaa! Wow, co za widowisko! Zobaczmy, co nas czeka w tej rundzie. Wita ma chipsy, a co ze mną? Wow! Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. O nie, nie jestem psem, żeby jeść psią karmę. Tak bardzo nie chcę tego robić. I wcale nie będziesz musiał, bo ja zjem najpierw.
Awesome!
Chcę jak najszybciej zjeść arbuza. Jest taki soczysty, w sam raz na gorący letni dzień. Wiem, jak zdobyć troszkę arbuza. Dzięki specjalnej łyżce. E, Casey, trzymaj łyżkę. Dzięki niej jedzenie arbuza będzie wygodniejsze. Dzięki, to naprawdę bardzo poręczne.
Awesome!
Tylko że teraz arbuz jest mój. Bo zrobiłaś z niego kulki.
Hey!
Następnym razem będziesz ostrożniejsza. Myślę, że ta arbuzowa historia wiele cię nauczy. Uf, ja cię dorwę, a masz! Nie trafiłaś. Możesz rzucać ile chcesz, a ja w międzyczasie dokończę swojego arbuza. Przez ciebie zostało mi tylko troszkę. Ale resztę zjem bez niczyjej pomocy.
Pyszności. Gotowe. Wita, twoja kolej. Myślę, że chipsy będą pyszne. Zwłaszcza, że to Pringles, po prostu je kocham. Ja też. I za chwilę pozbawię cię twoich chipsów. Jak miło, że wystarczy tylko potrząsnąć puszką, żeby to zrobić. Dziwne, dlaczego tu jest pusto? Gdzie są wszystkie chipsy? To straszne! Kto to zrobił? Chipsy w każdej postaci są pyszne. Ale ja z kolei muszę zjeść karmę dla psów. To jest o wiele bardziej paskudne. Pachnie okropnie. Chyba robi mi się niedobrze. Może nie będę tego jadł. Będziesz! Spójrzcie, jakie to jest paskudne. Może ja to tylko spróbuję. Fu, to okropne. Karma dla psów powinna być spożywana ze specjalnej miski. Podziękuj, bo przyniosłam ją dla ciebie. Tak, dziękuję. W tej misce jedzenie wygląda jeszcze gorzej. I nie mogę go jeść łyżką. Pomogę ci, tylko się nie ruszaj. I tak zamierzam cię nakarmić.
Oh no!
I jak smakuje? Fuj, to jest najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. Myślicie, że to zabawne? Pokażę wam, co jest naprawdę zabawne. Jak śmiesz! Będziemy teraz śmierdzieć jak psy. Niezły ubaw. Dziewczyny, jak myślicie, komu tym razem się poszczęści? A już niedługo się o tym przekonamy. Zdecydowanie nie mnie. A ja z kolei mam szczęście, uwielbiam rolki. A ja mam czekoladę. W dodatku bardzo smaczną. Trudno znaleźć ją w sklepach, więc tym bardziej jest cenna. Wiem, że wam ślinka leci, ale nie mam zamiaru się dzielić. To jest pyszne.
Awesome!
Nie mogę się doczekać, żeby pochłonąć te wszystkie trójkąciki. Jak fajnie, że mogę to zrobić. Ale najpierw muszę pokazać kilka ruchów karate. Właśnie tak. Teraz wszyscy wiedzą, że Casey potrafi walczyć. A teraz pokażę wam sztuczkę. A łapanie czekoladek ustami. Ale to nie wszystko. Każdy może złapać jeden kawałek, ale złapać całą masę kawałków jest znacznie trudniej. A ja nie mogłam złapać ani jednego. Co za wstyd. Daj spokój, najważniejsze, że mogę teraz zjeść rolki. Najpierw weź pałeczki. O nie, nigdy nie potrafiłem nimi jeść. Jeśli teraz zacznę się uczyć, to na pewno nie zjem ani jednej rolki. Ale kto mi zabroni używać pałeczek w inny sposób? Mogę nadziać rolki na pałeczki i jeść. Fajnie, wygodnie, a ręce mam czyste.
A co z dzieleniem się z przyjaciółmi? Nie ma mowy, po co ci rolki? Czekają na ciebie bardzo soczyste cytryny. Wyobrażam sobie, jakie są kwaśne. Fuj, spadaj stąd, nie wiedziałam, że cytryny wracają jak bumerangi. Wynoś się stąd! Wydaje mi się, że one są twoim przeznaczeniem. Głupie zasady challenge'u.
Okay.
Wiem, właśnie wymyśliłam sposób na to, by cytryny były mniej ohydne. Muszę obrać je ze skórki.
Awesome!
Ups. Alex, przepraszam, twoja nowa fryzura naprawdę pasuje do żółtej koszulki. Dobra, wystarczy tej zabawy, czas na jedzenie. Ups. Przez tę cytrynę aż mi buzię wykrzywiło. Potrzebuję orzeźwiającego prysznica. O, teraz jest o wiele lepiej. Uuu, ale ubaw, szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Tylko nie cebula, nie chcę śmierdzieć. Jaki ogromny kawałek pizzy, wspaniale. A ja mam pyszną, strzelającą posypkę, uwielbiam to. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu, że najpierw zajmę się tą paskudną cebulą. Naprawdę nie chcę zostawiać tego na później. I jak smakuje? Przestańcie się ze mnie nabijać, naprawdę jest mi ciężko. Szkoda, że nie wiecie, jak obrzydliwa jest ta cebula. Już po jednym ugryzieniu robi mi się niedobrze. Właśnie tak. Co za smród. Przepraszam. Zauważyłam okrągłe kiełbaski na pizzy Casey, to znaczy, że są moje. Jak miło nagle dowiedzieć się, że czekają na ciebie smakołyki. A jeśli odetnę kawałek, to będzie z niego kwadrat. To znaczy, że ja też mogę coś przekąsić. Najważniejsze, żeby nie pobrudzić sobie rąk, bo później będę jadł posypkę. Jak śmiecie? Nie wstyd wam, to moja pizza. Kawałek jest kwadratowy, co oznacza, że jest mój. Kurczę, już mi prawie nic nie zostało. Jest tylko kawałeczek, przynajmniej będę mogła spróbować. A na mnie czeka cała paczka posypki. Jestem bardzo ciekawy, czy uda mi się ją zjeść. Wygląda bardzo obiecująco. Wow, to jest naprawdę fajne. Ale nawet nie liczcie, że się podzielę. Sam ją zjem. To jest pyszne. Rewelacja. Chcę więcej. Jesteś taki chciwy, że zasłużyłeś na karę. Tak lepiej. Następnym razem się podzielisz. Subskrybuj kanał Parara, aby nie przegapić takich oryginalnych challenge'y. I koniecznie napisz w komentarzach dania, o jakim kształcie chciałbyś schrupać.